Dzień dobry widzowie, dzisiaj nagrywamy w łazience, konkretnie w wannie. Jakby były jakieś takie dziwne dźwięki, jakby ktoś spuszczał wodę, to się nie dziwcie, bo nade mną jest sąsiad. O, właśnie takie dźwięki. Tutaj jest Harpactira purlchlipes, dorosła samica. Pochodzi ona ode mnie z hodowli, nie z mojego rozmnożenia niestety. Ale co do rozmnożeń. Planuję taką bombę, że normalnie padniecie. Na nowy rok wam powiem. I myślę, że przed świętami nie będę nagrywał filmów. No może jakiś feeding, zobaczymy. Może jakieś ratowania pająka z mrowiska. Tak, ona jest w takim rozpacznym pudełku 3 dni, czy 4 nawet, bo u niej w terrarium zalęgły się mrówki, była królowa, normalnie całe mrowisko. No, 2 minuty ją przełożyłem. Tutaj mam włókno kokosowe, jeszcze zbrylone, więc auć. Dobra, tu się wiaderko przewróciło. Naleję wody i zacznę wam opowiadać więcej o tym pająku. Może najpierw skąd pochodzi. RPA, czyli suche rejony Afryki Południowej. Silny jad. Dość agresywny, ale nie jak jakieś murinusy. Coś na wzór Vagansa. Nie rzuca się, w sensie no, ugryzłaby. Jad silny, jak już wspominałem, czyli po prostu silnie jadowity Vagans. Tutaj warunki powinno mieć następujące. Wilgotność na poziomie 50-60%, temperatura 26-28 stopni w dzień, z wiadomymi oczywiście spadkami nocnymi temperatury. Cena takiej samicy to około 350, maks 420 zł. No i teraz ciekawostka o tym osobniku. Ja go kupiłem z myślą na pierwszego silnie jadowitego. Później na tej samej giełdzie 15 minut później powiedziałem, dobra, jednak się namyśliłem, już go nie chcę. No i tak została u mnie. Oczywiście zmieniłem zdanie na temat tego pająka. Bardzo się cieszę, że ją mam. Kupię jej samca na giełdzie. A właśnie, jest giełda 14 grudnia w niedzielę we Wrocławiu, Halo Orbita. Zapraszam, linku Wam nie podam, ale na Facebooku powinno być. Przynajmniej ja widziałem.
Że jest giełda 14 grudnia. Bilety można kupić, oczywiście, więc no. Zapraszam Was na giełdę bardzo serdecznie. Będą na pewno ciekawe ptaszniki, tak jak za każdym razem. Na pewno będą jakieś ksenki, niestety nie u mnie. Nie mam 18 lat. Ups. No i myślę, że coś na pewno wpadnie w oko, zwłaszcza, że ja mam długą listę zakupów. W sensie długą, no. No jeśli chodzi o pieniądze, to może mnie portfel zaboleć i może mi zostać 1/4 tego, co ja teraz mam. A nie mam mało pieniędzy, od razu mówię. Mam sporo pieniędzy i o, widzicie mnie, no. Nie mam jakoś super dużo pieniędzy, ale też nie mam mało pieniędzy. Czemu gadam o pieniądzach? Nie wiem. Ptasznik ten lubi troszkę podkopać i bardzo dużo pajęczynować, więc jej się to spodoba. Oczywiście to nie jest docelowe. Docelowe to ona ma szkło 20 na 20, w którym się działa. W sensie nie dokładnie to, bo w tym mam wagansa. I bardzo lubię ten gatunek jako pierwszego silnie jadowitego. Nadaje się na pierwszego jakiegokolwiek. Raczej nie. No chyba, że się bardzo dużo czyta i na lekcji biologii się uważało. Ja właśnie pani od biologii mnie poprosiła, żebym zrobił jakąś prezentację w Wordzie na temat moich podopiecznych, których mam 26. Zamówiłem sobie na Arachnochobbia 7 neoholotele, parkę gigasów, co jeszcze? Makulatę. Makulata to jest świetny pająk w ogóle. No i ogólnie, no fajne ma tam pająki, hati hati. Nie mam, ale kupię na giełdzie. Samca kędziorka też zamówiłem, bo mam samicę. Jak dobrze pamiętacie, mój film rok temu czy 2 lata temu. Ogarniamy hodowlę czy pająki, jakoś tak. No.
To jest dość ciekawie, bo nawet pewnie nie wiecie, że miałem dorosłą parkę wersji. Nawet dopuszczałem. No i samiec padł. Myślałem, że samica była przed kokonem, pół roku później wyliniała, pokrzywiła się i padła, niestety. No. Raz się uda, raz się nie uda. No w sumie jak się coś złego dzieje w życiu, to nie patrzy się za siebie właśnie na te błędy, tylko patrzy się przed siebie i no trzeba żyć po prostu. Trzeba żyć, bo jeśli chce się zobaczyć takie piękne samice u mnie na kanale, to właśnie po to trzeba żyć i je oglądać. No. Uklepujemy. Niestety nie mam mchu ani wermikulitu, ale wermikulit to by się nawet nie przydał tutaj, bo jak już wspominałem, pająk lubi sucho. Te 50-60% wilgotności. Większa warstwa podłoża jest taka, no, porządna. Mniej więcej jak ona sama z całym ciałem i połową rozstawu odnóży, jakoś tak. No to zaraz ją wypędzam. Tutaj ten kawałek kory umieszczę w taki sposób po prostu, o, w taki sposób i będzie dobrze. Trochę go wkopię, uklepię, żeby się nie ruszał. No. To robienie terrarium dla tej samiczki mamy już zaliczone. Jeszcze z tyłu przysypię trochę i nasypię jej trochę tam ziemi do środka, żeby miała co robić i co kopać. No i myślę, że zabieramy się za ładne kadry. Dobra, to zamykam. To idzie tu. O Jezu, mój kręgosłup. Starość nie radość, młodość nie wieczność, mimo że jestem dość młody, a już mam plany na życie. Bardzo nie chcę, żeby mi ta samica uciekła. Jest taka oczywiście możliwość, że będzie biegała. Lepiej, żeby nie biegała właśnie. I sobie ją właśnie teraz wypędzę na ten kawałek kory. O. Stawiać się będziesz?
Co ty? No co ty? No weź se. No weź, wyjdź. Dobra, zmiana planów. Nie będzie niestety ładnych kadrów, bo też nie mam od groma czasu, żeby też film nie był za nudny i za długi, co się za tym ciągnie, że będzie za nudny. Daję Faunoboxa jej i no co, no ma 4,2 DC po posiłku powylinkowym, więc miała równe 4 DC po wylince na sucho. Co mnie cieszy, bo można ją już dopuszczać. Bardzo ładna, niebieskie nogi ma. Fajnie się wybarwiła. Gdzie? Gdzie? Na dół. Hej, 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 hej. Misiek na dół. No. Jeszcze jej tu tego świerszcza, co tu miała, przerzucę. Mikrobananowego. O, wypadł mi. O nie. O nie. Dobra, później go złapię. Oczywiście. Zgonię ją na ten korek, co ma. I będą ładne kadry. O, widzę, świerszcza wyszedł. To oj, dobra. O nie, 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 nie. Nie. Właśnie dlatego nagrywam to wszystko w wannie. Chwyciłem ją w pensetę. Nie, wracaj. Wracaj, wracaj, wracaj. Okej, dobra. Można się brać za fajne kadry. A kadry będą fajne. Postaram się podejść blisko do tej samicy. No, to póki co widać, że jest naprawdę ładna. Te lekko ryżawe takie uda, ryżawe znaczy rude. Takie ryżawe uda, takie żółte pręgi na kolanach każdego odnóża. No i niebieskie odnóża, nawet nogogłaszczki. Chelicerynie. No i ogólnie pająk jest taki złoto-czarno, taki lekko rudy. Z bardzo ciekawym ornamentem typowy dla ptaszników z Afryki. A teraz lecimy do bliższego zbliżenia. Niestety, Jezus Maria, się wystraszyłem. No, tak to wygląda. O, dobra, trzeba reagować.
Bardzo ładna. Podoba mi się. No i to byłoby na tyle. Widzimy się na giełdzie albo jeszcze na jednym z moich filmów przed Nowym Rokiem. No, to zostawiajcie subika i lajka. Cześć.